Witam wszystkich na kanale, który postanowiłam poświęcić wyjaśnianiu znaczenia nazw własnych, czyli imion, nazwisk, nazw miejscowych. Wiem, że wiele osób interesuje się tym, skąd wzięło się ich nazwisko, co oznacza ich imię, co oznacza nazwa miejscowości, z której pochodzą. Nie jestem językoznawcą, tylko literaturoznawcą, jednak bardzo interesowała mnie zawsze historia języka polskiego i od lat tropię pochodzenie rozmaitych nazwisk ludzi z mojego otoczenia. Jeśli słuchałby mnie jakiś profesjonalista, językoznawca i miałby uwagi, to bardzo proszę o nie, bo chętnie się czegoś nauczę, uzupełnię moją wiedzę. Ja sama będę unikała posługiwania się fachową terminologią, o ile to będzie możliwe, ponieważ chcę, żeby ten mój przekaz miał taki charakter popularny, żeby, chcę być maksymalnie komunikatywna i, i rozumiana przez osoby, które nie kończyły polonistyki i nie prowadziły jakichś badań językoznawczych. Zacznijmy od najpopularniejszego w Polsce nazwiska, nazwiska Nowak. Nowak to po prostu człowiek nowy, przybysz, ktoś, kto niedawno zamieszkał w jakiejś okolicy. To nazwisko jest dlatego tak bardzo popularne, że po prostu zawsze w każdym miejscu znalazł się jakiś człowiek, który osiedlił się niedawno i zyskiwał właśnie tego typu przezwisko. Był takim nowakiem w danym miejscu. Ale nowak to też człowiek początkujący w jakimś zawodzie, taki nowicjusz. Mamy też na terenie Polski sporo osób o nazwisku Nejman, Neumann. Tutaj ta postać fonetyczna może być różna.
Czyli prawdopodobnie no, są to ludzie o korzeniach niemieckich i to ich nazwisko oznacza dosłownie to samo, co, co nazwisko Nowak. To jest ten nowy człowiek, tak? Nowy w jakimś zawodzie albo na jakimś terenie, w jakiejś miejscowości. To na razie tyle. W następnym filmiku objaśnię znaczenie nazwy miejscowości Szczebrzeszyn.